O, trzeba będzie wziąć worek bułek, to gęsi będą miały. A to będziemy wychodzić, to się weźmie. O, i drzewka są. Muszę kupić. No jak na co? No żebym wykarczował całe te podwórko. A jak wykarczowałem, to trzeba teraz coś posadzić.
No pójdę z powrotem.
Gdzie?
No, do Mięczy.
No to no. Papryczki?
No.
No. Tam może. Dobra, to chodź od początku, nie? Przejdziemy tamtędy już. Tu też tak wiesz, to jest druga giełda w miesiącu, to nie bardzo. W pierwszą jest zawsze więcej, nie? Poidła, wloty, o klatki.
To tam są tu babki.
No już idziemy, już idziemy. Przejdziemy tędy, będziemy wiedzieć, co gdzie jest. Tu masz króliczki, jakbyś chciał. Czy co to było? Nie nasza specjalność, Michale.
Futrzaków to ja tylko silki.
<laughs> Papuszki, kanarki. Tyle tych kanarków loto wolno.
No nie? <laughs> Tylko kurwa łapać te akwarelami kurwa malować. <laughs>
<laughs> Wróble.
Żółtą farbkę. <laughs>
Nie chcesz radia, głośnika? Poidła, zostaw, że tę elektrykę, chłopie. O. Jak zaczynałem przygodę ze zwierzętami, to ta babka mnie w chuja zrobiła.
Tak?
No.
Czemu? Jak to?
No szukała mnie na hajs. Chodź, tutaj przyjdziemy później, chodź. No.
Tak?
No bo kupowałem paszę i... O, psom może... Człowieku, chłopie, patrz, niby, że dla psa, nie? A można spokojnie sobie zupę ugotować. Bo to jest wędzone.
Faliste ładne, zadbane. Faliste papuszki zadbane.
No tam.
Lepiej, tak, no, ale no tak.
Jest kocyk.
Oj, papuszki, papuszki były kiedyś. Gęsi.
Przepiórki muszę kurwa 5 kogutów kupić.
Ile? 5 kogutów przepiórki? 5 kogutów? Dzisiaj? No chodź, idziemy szukać.
Po 5 zł.
Tak, uważaj, bo ci spierdolę.
Odważnik nie są.
Tu jakieś kaczuchy.
Tak, takich świerków można wykopywać w lesie. <laughs>
A nie.
Nie, to jest zwykły świerk.
Ale nie, trzeba i tak będzie coś u mnie posadzić, tak trzeba będzie coś posadzić. O, masz swoje kurczoki.
Są białe. A jest jedno te. Tu są o, te czarne to jest na gości.
My mieliśmy chyba coś takiego w
To jaką cenę?
Bażanty, masz bażanty.
Proszę?
Po ile bażanty? Czy...
Za wszystkie trzy dwie dychy.
A jaka rasa?
A są zwykłe.
Polne?
Znalazł jajka, a podłożył po kryjcie. I z perliczkami były.
A to co to za kaczki?
Bieguski.
Bieguski. Po ile bieguski?
No i co?
Bierze pan bażanty?
Nie wiem.
To dawaj.
Dobra, dobra.
To dawaj.
No masz kaczkę.
Ten gościu takie miał, nie?
Nie takie miał właśnie.
Jak?
A może nie takie, tamta to była taka.
Ci mówię, że takie to.
Wiesz, jaka ona była tamta? Tamta była taka.
A to jest ta staropolska, ten kaczka to jest.
Takie to ty masz.
Gdzie kaczor jest?
A on miał takie kremowe. Jak się kaczki cenią?
Cenie 45 zł.
Dużo czy mało?
Możemy coś upuścić, jak będziecie kupować.
Nie dużo.
Nie dużo?
Dużo.
Ty ile płaciłeś? 20 zł płaciłeś, nie?
25, no ja to zawsze.
25.
20 zł na... Nie żartujcie. To są dorosłe.
No tak. No ale jaka jest tamta, jaka jest ta, nie? Jest różnica, duża jest różnica.
To jest duży kaczor.
Więc ceny warta ceny jest u pani.
Tutaj też.
Ale nie no, ładne ma. Zadbane ma.
Ja z podwórka zebrała, nie z klatki.
Na handel też tak jak biorą, to wiesz. To jak ci mówię, jak się jeździ na Czechy, nie? To tam to, że jako paczkami się wywozi.
Typowo ten.
Typowo, typowo, no, typowa masuwa.
10 zł, 18 rolek.
Przyjdę, bo mi się skończył. Sraj taśmę sobie wezmę. No co, indyki, nie?
Tak.
Nie chcesz tych kaczuszek? Chodź.
Nie, jedna Franek.
To jest para Karolinek i biały kaczor.
Jedna jest, ale Franek powiedział, że to jedna jest. Remek, a gdzie może być
Mandarynki.
Jak się cenią?
Kaczor 130, a ta para 160. To są z tego roku.
Wodę potrzebują, nie?
Proszę?
Wodę potrzebują.
No pasowałoby woda.
Pasowałoby, nie? To muszę właśnie tak ci mówię tam.
No, to jakieś małe, to nie musi być duże, bo ja nieraz jak...
Wiadomo, tak żeby miało się tylko w czym taplać.
Bo ja mam staw duży, no to ale to nie.
Ale dają radę, nie? Na stawie. Mówię ci, musi ten.
Bez wody to też później się nie wykolorują tak za bardzo.
No właśnie. Musi przyjechać ta koparka i wykopać tam w tym. Tam zawsze woda będzie stała.
Przynajmniej tak, żeby było, że 2 na 4 metry.
No, no to idealnie.
Mhm.
Wannę jakąś taką zakopać i
Nie, wie pan co, u mnie na ogrodzie jest taki rów i on szedł przez moje podwórko, przez sąsiada i jeszcze przez sąsiadki. A oni zasypali i teraz woda stoi. Jakby tam u mnie pogłębić, to by fajnie było, bo by woda stała tam. Tylko tyle, że odpływu by nie było ani żadnego dopływu.
no to by trzeba było pompować co jakiś czas.
Czyścić, nie?
Bo cześć.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
No to właśnie, to ja nie mam warunków, żeby...
No to typowe handlarze.
Co?
O, masz złotego bażanta. Złoty bażant jak się ceni? Ten, mówię złoty, bananowy.
Za parę 170.
Sporo cenisz, sporo.
Krewet.
Nie wart ceny patrząc na jego stan. Bażanty jak się cenią?
Co tam, Kamil? Które złote po 30.
Po 30 zł.
Nie ma go chyba. Nie dzwonił.
No masz przepiórki.
Przepiórki w jakiej cenie? Dycha. To za kurkę, za koguta?
10 zł.
10 zł za sztukę.
A bażanty jak się cenią?
Królewskie 40 zł. Te młode. Te po 160 za parę. Srebrne tak samo.
Srebrne to agresywne w sumie.
A to nie, on nie jest. Bardziej mi się widzi, że teraz mam tego. Miałam agresywnego srebrnego, ale ten jest wyjątkowo spokojny, a ten nie.
I te po 4 dychy pani sprzedaje?
Rzuca się na ludzi.
Te po 4 dychy. Kurwa, no. Trzeba było brać od tamtej babki. <laughs>
Teraz Piotr tutaj przyjeżdża ci po dwie te.
Co?
Za miesiąc tutaj z Piotrkami przyjeżdża.
<laughs> Mówisz?
A skąd ja mam pewność, że to nie jest żona tego kurwa grubasa? <laughs>
Tak, no jak gruby jest tam.
No, a żona wyjechała tu.
No ale on tam z synem był chyba.
No.
Oho, patrz.
No, to masz takie jajka, no.
To są te twoje?
Chyba tak.
No może. Pewnie nie. Jak się bażanty cenią?
No jakoś się cenią. Cenię 25 zł.
Złote są czy?
Złote.
Złote. Jeszcze po dwie dychy.
Przepiórka.
Ale ładne jest.
No.
Wezmę dwa. Pierdolę zapach.
Ja kupowałem, bo byłem tam, to kuropatwy,
Kurwa, jaki gardzioł ma.
w miarę
Mm.
Teraz? A gdzie tu?
Ale nie tutaj.
po granicy.
Ty, Michał.
Tam jest giełda, też podobno, to, tylko że tam są te gady. To też można tanio kupić.
No, tam się może przejadę, jak będę miał czas.
O kury. Wszystkie?
No, sprawy to niedaleko.
To idziemy dalej. Siatki. Siatkę też trzeba będzie kiedyś zmienić. Nie chcesz obsarka niemieckiego? O masz te. To są te gęsi. Jak ja je na nie mówiłem, kanadyjskie, tak?
Mhm.
Gąski jak się cenią? Gąski. Gąski jak cenisz? Stówy. To są te kanadyjskie, nie? Berlinka? To takie buty. Chyba, że... Michał. Chyba, że chcesz te przepiórki. <laughs> Te małe wariaty. Ty, on mówi, że to są te berlińskie. To nie są kanadyjskie. Co tam?
To jest weźcie pan do ręki. To popielate to jest kogut, a to jest kurka.
No ładne.
Tam 50 zł para. Po 3 dychy to idzie, a już wam dam po 25.
To są te semrytki, nie?
To są cebryczki.
No.
To są cebryczki.
No ale ty już masz.
Ja bym potrzebował kurkę tylko.
Samej kurki ci pani nie da.
No co koguta mi nikt nie kupi samego.
Dobra.
Króliki po
Kiedyś koguta wziąłem.
Informuję Państwa, że w dniach 6, 13, 20 sierpnia, niedziela, odbędzie się giełda drobnego inwentarza i koni. Serdecznie zapraszamy od godziny 4 rano.
O 4 rano. Chodź tutaj, bo tam jeszcze za ścianką jest fajny ten.
Znajomym zawsze
Bo ja tutaj robię niedaleko.
A tu z gołębiami. Co zazwyczaj z papugami. No i takiego tego bym sobie chciał kupić. Ciekawe, ile cenią za takie drzewko. Z koniami nie widzę, żeby dzisiaj ktoś był.
Co?
Z koniami nie widzę, żeby ktoś dzisiaj był.
Są komanda.
Nie, są tam. Przywiózł ktoś.
No, no.
Ale patrz, ile od razu się koniarzy zleciały, nie?
No.
Pójdziemy zobaczyć, no co, nie pójdziemy. Nie widzę tych handlarzy, kurwa, z Buska, co zazwyczaj przyjeżdżają.
Ile ten kogut ci kosztuje? Powiedz to. Sebrytka 35. Do kwiatki, to podstawiać go?
No, a ona po 25 zł chciała.
O.
Co?
Hmm?
No sebrytki, ona po 25, a on po 35. Haha, jest i blondyn z Buska. No i co? Myślisz coś brać?
Panowie, nikogo jest.
Zadzwonię do Matuli, czy nie wziąć, ale chyba wezmę taki worek. I co, na tą chwilę to chyba tyle tylko tutaj mają. Może jeszcze coś przyjedzie, nie? Dobra, trzeba zadzwonić, zapytać się, co można kupić.